Cześć wszystkim. Zapraszam do rozpakowania mojego w sumie pierwszego złota, kupionego w formie sztabek 2 razy po 2 gramy w mennicy krajowej. Udało mi się w sumie wyłapać dosyć niezłą ofertę, bo jedna sztabka kosztowała 470 zł, podczas gdy <clears throat> przeważnie tego typu kosztowały nawet pod 500 zł, tak więc ponad około 30 zł różnicy to ma znaczenie. Co prawda trzeba było poczekać 15 dni roboczych, no ale mam nadzieję, że było warto. Całość przyszła w takim pocztowej folii. Tak więc już bez zbędnego przedłużania przejdźmy do otwarcia. Mam nadzieję, że wszystko tam będzie w najlepszym porządku. Zobaczmy, co jest w środku. Nożyk trochę już stępiony, więc gorzej idzie. No a w środku mamy kolejną mniejszą kopertę. A w kopercie rachuneczek i dwie sztabeczki. Zapakowany w tak zwany certipack. I są to sztabki Hafnera. Tak się prezentują. Bardzo ładna, 2 gramy. Czy się numerek zgadza? 029627, 029627. Oczywiście się zgadza. Zobaczmy jeszcze drugą sztabkę. Druga sztabeczka też 2 gramy, też Hafner. Się numerek zgadza. 30652, 30652 również się zgadza. No i to jest moje pierwsze złoto inwestycyjne. Mam nadzieję, że z czasem będzie go więcej. Jak również pewnie złote monety.
Kupiłem akurat sztabkę, ponieważ no, cenowo wychodziło praktycznie nawet lepiej niż jeden dukat. Tak więc czemu by nie skorzystać, jak była ku temu okazja. Dzięki za oglądanie. Cześć, do następnego.